Pisząc z góry narzucony ciężar, nie jesteśmy w stanie wziąć pewnych czynników pod uwagę. Nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w ogóle w stanie wziąć czynników pozatreningowych i ogólnie, które wykraczają też poza sen i poza dietę. Bo możemy nawet omówić to w kontekście zawodnika, który absolutnie idealnie dba o jedzenie i dba o swój sen, ale wciąż ma inne stresory w swoim życiu, które będą wpływały na jego performance na treningu. To są takie stresory, jak może być sesja na studiach, może zawodnik pokłócił się ze swoim partnerkiem, z partnerem czy z partnerką, wiecie, może ma jakiś stres w pracy, bo jest jakiś deadline do zrobienia, wiecie, no dużo jest różnych rzeczy, które mają wpływ na nasz trening, bo musicie pamiętać, że niezależnie czy mówimy o ciężkim treningu, czy mówimy o, nie wiem, redukcji tkanki tłuszczowej, czy o małej ilości snu, czy o może, nie wiem, jakimś problemie na studiach, czy w związku, dla naszego organizmu wszystko to jest stresorem i to wszystko będzie miało bardzo duży wpływ na to, jaki tak naprawdę, jak tak naprawdę ten ciężar będzie danemu zawodnikowi ważył.